Brazylia to kraj, który fascynuje od pierwszej chwili, ogromny, różnorodny i pełen kontrastów. Oficjalnie nazywana Federacyjną Republiką Brazylii, zajmuje powierzchnię ponad osiem i pół miliona kilometrów kwadratowych, co czyni ją największym państwem Ameryki Południowej i Ameryki Łacińskiej. Pod względem wielkości ustępuje jedynie czterem gigantom: Rosji, Kanadzie, Stanom Zjednoczonym i Chinom. To kraj, który graniczy z aż dziesięcioma innymi państwami, tworząc jedną z najbardziej rozbudowanych sieci granicznych na świecie. Stolicą Brazylii jest Brasilia, futurystyczne miasto zaprojektowane od podstaw w drugiej połowie dwudziestego wieku. Jednak największym i najbardziej pulsującym ośrodkiem pozostaje São Paulo, metropolia zamieszkana przez miliony ludzi, uznawana za jedno z najważniejszych centrów finansowych świata. To właśnie tam znajduje się największa społeczność japońska poza Japonią. Ponad półtora miliona osób pochodzenia japońskiego mieszka głównie w dzielnicy Liberdade. Brazylia jest domem dla Amazonii, największego lasu deszczowego na Ziemi, który odgrywa kluczową rolę w regulacji klimatu i jest jednym z najbogatszych ekosystemów świata. To tutaj żyją tysiące gatunków roślin i zwierząt, z których wiele nie występuje nigdzie indziej. Amazonia bywa nazywana zielonymi płucami planety, choć naukowcy podkreślają, że jej rola jest bardziej złożona niż proste wytwarzanie tlenu. Historia Brazylii sięga co najmniej trzydziestu dwóch tysięcy lat, tyle mają najstarsze ślady ludzkiej obecności na tych terenach. Na długo przed przybyciem Portugalczyków żyły tu liczne plemiona rdzennych mieszkańców, tworząc bogatą mozaikę kultur i języków. Portugalski stał się językiem dominującym dopiero po szesnastym wieku i do dziś wyróżnia Brazylię na tle hiszpańskojęzycznych sąsiadów. Kultura Brazylii to mieszanka wpływów europejskich, afrykańskich, rdzennych i azjatyckich. To właśnie ta różnorodność stworzyła unikalną tożsamość kraju, widoczną w muzyce, tańcu, kuchni i codziennym życiu. Karnawał w Rio de Janeiro jest największym tego typu wydarzeniem na świecie, przyciągającym co roku miliony turystów i transmitowanym globalnie jako symbol brazylijskiej energii i radości życia. Brazylia to również potęga sportowa. Piłka nożna jest tu niemal religią, a kraj ten dał światu legendy takie jak Pele czy Ronaldo. Jednak Brazylia to nie tylko sport, to także dynamiczna gospodarka, ogromne miasta, bogactwo naturalne i nieustannie rozwijająca się scena technologiczna. To państwo pełne kontrastów. Od nowoczesnych metropolii po dziewicze lasy, od tradycji rdzennych ludów po globalne trendy. Brazylia zachwyca, zaskakuje i inspiruje i właśnie dlatego warto ją poznać bliżej. Jeśli chcesz więcej takich rzetelnych, sprawdzonych historii, koniecznie zasubskrybuj kanał OnlyFacts, miejsce, gdzie ciekawość spotyka się z prawdą.